Wersja wydarzeń mojej mamy po dzień dzisiejszy przyprawia mnie o mdłości. Najzwyczajniej w świecie wrócił do bycia tym samym rozrabiaką, którego tak bardzo kocham. Ksiądz zapytał mnie, co widziałem po śmierci. Witajcie w opowiadaniach z serii Błąd w Matrixie. Czy przydarzyło się wam kiedyś coś tak nieprawdopodobnego, że po prostu nikt nie mógł tego wytłumaczyć w jakikolwiek racjonalny sposób? W dzisiejszym odcinku każda historia przedstawia właśnie takie unikalne zdarzenie, które nawet po wielu latach nie dawało autorom spokoju, więc postanowili podzielić się tym z nami. Dajcie znać w komentarzach, czy i wam zdarzyła się taka sytuacja, którą moglibyście nazwać błędem w Matrixie. Stało się to w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy miałam szesnaście lat. Był to pierwszy weekend lata i kiedy obudziłam się około jedenastej rano, dom był pusty. Wzięłam więc pierwszą lepszą przekąskę do ręki, po czym zeszłam do piwnicy, żeby pooglądać sobie telewizję. Tego dnia miałam w planach porobić coś z przyjaciółką w okolicach godziny piętnastej. Tak jak wcześniej wspomniałam, zaczęłam oglądać telewizję około jedenastej, wiedząc, że mam jeszcze cztery godziny, zanim będę musiała się zbierać. Minęło jakieś trzydzieści minut, od kiedy zaczęłam sobie leniuchować na kanapie, aż tu nagle mama schodzi do mnie na dół. Zszokowana pyta, gdzie podziewałam się cały dzień. Byłam tak zmieszana, że jedynie wydukałam, o czym ty mówisz, przecież nie śpię dopiero od godziny. Spoglądam więc na zegarek i widzę, że jest grubo po siedemnastej. Prędko udaję się na górę i sprawdzam telefon. Dziwne. Kilka nieodebranych połączeń od mamy i przyjaciółki. Wersja wydarzeń mojej mamy po dzień dzisiejszy przyprawia mnie o mdłości. Tego dnia była na meczu baseballowym od trzynastej do piętnastej wraz z moim młodszym bratem. Ponoć oboje byli w domu, kiedy się przebudziłam i zeszłam do piwnicy. Jednak żadne z nich nawet nie pamięta, żebym wstawała tamtego ranka. Po powrocie do domu około piętnastej mama przetrząsnęła cały dom, żeby mnie znaleźć, łącznie z piwnicą, w której przesiadywałam, oglądając telewizję. Mija już dziesięć lat, a ja nadal nie mam zielonego pojęcia, co tak właściwie się wydarzyło. Mogę nazwać to najdziwniejszą rzeczą, jakiej kiedykolwiek doświadczyłam. Nawet jeśli zazwyczaj opowiadam o tym w formie żartu czy też śmiesznej anegdotki, to nadal przechodzą mnie ciarki na samą myśl o tamtym dniu. Ale przecież to banalnie proste. Autorko, najbardziej prawdopodobne jest to, że po prostu zostałaś uprowadzona przez obcą cywilizację. Nie przypominasz sobie żadnych migających świateł albo człekopodobnych postaci? A co do niezgadzających się wspomnień domowników, można to łatwo wytłumaczyć tym, że kosmici na pewno dysponują technologią wymazywania wspomnień. Jeśli podobała Ci się pierwsza historia wraz z moją narracją, to będę wdzięczny, jeśli poświęcisz chwilę na zostawienie suba i łapki w górę. To naprawdę pomoże w rozwoju kanału i dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków. Możesz też napisać, co myślisz w komentarzach, a ja postaram się odpisać na wszystkie z nich. Dzięki.
Wszystko wydarzyło się w zeszłym tygodniu. Pogodzenie się z całą tą sytuacją trochę mi zajęło. Zaczęło się od niepozornego telefonu sąsiada z domu obok. Dzwonił z pytaniem, czy miałbym coś przeciwko, żeby pomóc mu wnieść materac na piętro. Jego mama choruje, więc ma dość duże i ciężkie łóżko rehabilitacyjne. Jako że są świetnymi sąsiadami, to bardzo chętnie zgodziłem się wpaść. Kiedy już dotarłem na miejsce, w mieszkaniu zastałem też przyjaciela sąsiada, który nawiasem mówiąc był księdzem. Pomogłem im obmyślić plan, w jaki sposób można oddzielić materac od łóżka, tak, abyśmy mogli wnieść go po schodach. Wszystko idzie sprawnie, więc sąsiad pyta, czy pomogę im też przenieść szafę. Długo się nie zastanawiam i razem z nimi wyciągam ją z przyczepy, po czym wchodzimy z nią na górę. Tak właśnie zginąłem. Główne schody mają jedenaście stopni. Stoję na szóstym schodku, trzymając szafę od dołu, aż nagle czuję, jak mebel powoli wyślizguje się im z rąk. W ułamku sekundy szafa spada na mnie, a ja lecę do tyłu. Budzę się w swoim domu, <laughs> dzwoni mój telefon, a żona pyta, czy w końcu go odbiorę. To mój sąsiad. Prosi o pomoc w przeniesieniu łóżka dla jego mamy na górne piętro. Idę tam i ponownie spotykam jego przyjaciela księdza, jakby to był pierwszy raz, kiedy na siebie wpadamy. Od razu mówię, że pomogę z łóżkiem, ale jeśli chodzi o szafę, to spasuję. Sąsiad na to, skąd wiedziałeś o szafie? Właśnie wtedy wyznałem im, że jestem prawie na sto procent pewien, że przed chwilą umarłem. Kolejną godzinę spędziłem na rozmowie z księdzem, który zasypywał mnie pytaniami. Sąsiad za to był dość sceptyczny, dopóki nie opisałem mu w szczegółach sypialni na piętrze. Od metalowej ramy materaca po zagłówek. Dodam tylko, że nigdy wcześniej nie byłem na górze w ich domu. Ksiądz zapytał mnie, co widziałem po śmierci. Odparłem, że tak naprawdę nigdy nie umarłem. Zamiast tego obudziłem się przy stole w jadalni. Autorze, to naprawdę niesamowita historia. Motyw pętli czasowej jest dość powszechny w filmach i książkach sci-fi, a sam też niejednokrotnie zastanawiałem się, jakby to było wrócić do czasów dziecięcych ze wspomnieniami z teraz. Jednak nigdy nie przypuszczałbym, że coś takiego mogło się komuś przydarzyć naprawdę. Ale w końcu sama idea musiała mieć gdzieś swój początek. Najprawdopodobniej u podobnemu tobie człowiekowi. Być może oszukałeś przeznaczenie. Gratuluję. Całe zajście miało miejsce dwa lata temu. Byłem w tak ciężkim szoku, że aż musiałem to udokumentować, aby o wszystkim opowiedzieć żonie. Do dnia dzisiejszego trzymam owe notatki gdzieś w odmętach telefonu. Mój pięcioletni syn zawsze zachowywał się dość typowo jak na swój wiek. Wygłupiał się i rozrabiał. Rzadko kiedy był poważny, jak to dzieciak. No i oczywiście brał nas na słodkie oczka po to, aby wynegocjować smakołyki lub jakąś zabawkę.
Dzieci myślą głównie o swoich potrzebach, ale nie ma w tym niczego dziwnego. Wciąż się przecież rozwijają. Kiedy więc synek poprosił mnie, żebyśmy poszli na spacer tylko we dwoje, od razu się roześmiałem i mimowolnie przyszło mi na myśl. Okej, ciekawe o co tym razem poprosi. Idziemy sobie obok i zagaduję go żartobliwie, próbując z niego wyciągnąć co nieco. Co ci tam chodzi po głowie, kolego? Odpowiada poważnym tonem. Nic takiego. Po prostu chcę spędzić z tobą trochę czasu i nacieszyć się naturą. Wow. Pomyślałem sobie, że chyba faktycznie dorasta. Po chwili dodał. Chcę, żebyś wiedział, że jesteś najlepszym tatą, jakiego kiedykolwiek miałem. Bardzo pomagasz mojej siostrze i mi, a do tego jesteś naprawdę miły, choć zwykle ci tego nie mówimy. Dziękuję ci za wszystko i wiedz, że zawsze chcę być blisko ciebie. W tym momencie nie rozpłakałem się tylko dlatego, że podejrzewałem, że może to być żart albo zwykła próba skłonienia mnie do czegoś. W żadnym wypadku jego słowa nie zabrzmiały jak coś, co wypowiedziałoby tak małe dziecko. To nie było w stylu mojego syna. Jedyne, co udało mi się wtedy wykrztusić, to naprawdę miło mi to słyszeć i bardzo cię kocham. Potem po prostu cieszyliśmy się resztą spaceru. Przez chwilę czułem się, jakbym rozmawiał z duszą, która wiodła kilka żyć. Na przykład przez słowa jesteś najlepszym tatą, jakiego kiedykolwiek miałem. Może po prostu chciała porozmawiać ze mną w cztery oczy, zamiast odgrywać rolę dziecka? Mimo wszystko cieszę się, że to usłyszałem i nigdy tego nie zapomnę. A co się stało później? Cóż, najzwyczajniej w świecie wrócił do bycia tym samym rozrabiaką, którego tak bardzo kocham. Często słyszy się o ludziach, którzy twierdzą, że posiadają wspomnienia z poprzedniego życia. Kto wie, może twoje dziecko jest jedną z takich osób, a to, że jesteś dla niego najlepszym tatą, było bodźcem, który przerwał milczenie poprzedniego wcielenia, któremu wcześniej być może tego właśnie najbardziej brakowało. Mniej więcej pięć lat temu spotykałam się z facetem o imieniu Charlie. Moja mama miała okropne wyrzuty sumienia z powodu tego, że zawsze myliła jego imię, nazywając go Jacques. Często podśmiewałam się z niej, no bo cóż, mieszkamy w Wielkiej Brytanii, jakim cudem zapamiętała francuskie imię, ale Charliego już nie. Kiedy rozstaliśmy się, mama wciąż dociekała, co tam u Jacques'a, a zwłaszcza u jego psa rasy, Labradoodle. Owszem, Charlie miał psa, ale nie tej rasy. Moja mama jednak wciąż upierała się, że wysyłała mi zdjęcie tego konkretnego psa, który przecież nawet nie istniał. Czasami to i przekręcanie wspomnień z Charliem działało mi na nerwy. Odnosiłam wręcz wrażenie, że celowo mnie wkręca. A teraz przejdźmy do dnia dzisiejszego. Od niedawna mam nowego chłopaka o imieniu, uwaga, uwaga, Jacques.
Pewnie domyślacie się też, jakiego ma psa. Jeszcze nic mu nie mówiłam, co by go nie przestraszyć, ale od kiedy tylko go poznałam, obie z mamą mamy myśli w stylu co jest grane? Podejrzewamy, że niektóre ze wspomnień, które nieumyślnie podkoloryzowała, to rzeczy, które wspólnie zrobimy w przyszłości z Żakiem. Autorko, mam tylko nadzieję, że już próbowałeś cię zagrać w lotto. Z takimi paranormalnymi zdolnościami twojej mamy to aż żal nie spróbować. Jest to niesamowite i zdecydowanie to coś więcej niż tylko zwykły zbieg okoliczności. Wiedziałem, że to akurat ty dotrwasz do końca odcinka. Dobra robota. Daj znać w komentarzu, która historia najbardziej ci się podobała oraz historię z jakiego subreddita chciałbyś zobaczyć następnym razem. Umieść też w nim tajemne hasło Horyzont, aby rozpoznać, kto jest jednym z nas. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to przypominam o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki. Cześć.